Opowiem Wam dzisiaj prawdziwą historię w stylu oszustwa na Brada Pitta, ale w wersji lotniskowej. Kto z Was nie wie, to pracuję na jednym z polskich lotnisk w obsłudze pasażerskiej i pewnego dnia przyszła do mnie kobieta z pytaniem, czy przyleciał już samolot ze Stanów. Ja odpowiedziałem zgodnie z prawdą, że takich lotów akurat bezpośrednich nie mamy, więc może jej chodzi o jakiś lot z przesiadką. A ona nie, że czeka na znajomego i że na pewno to ma być lot bezpośredni, bo nawet ten znajomy wysłał jej potwierdzenie tego lotu. No i ta pani pokazała mi kartę pokładową, która była tylko przeróbką karty pokładowej, ukazującej nieistniejący rejs, prawdopodobnie też na nieistniejące dane, ale wyglądała całkiem przekonująco. Ja już niestety z doświadczenia wiedziałem, o co chodzi i dopytałem tą panią, czy ten znajomy to może poznany w internecie i czy może mu przelewała jakieś pieniądze na ten bilet. No i okazało się, że niestety tak. Jak się już pewnie domyślacie, pani została oszukana przez jakąś pseudomiłość z internetu. Ja wam teraz opowiedziałem tylko jedną taką historię w skrócie, a przez kilka lat pracy na lotnisku widziałem takich historii kilkadziesiąt. Ofiarami takich oszustw najczęściej padały kobiety, ale nie zawsze, bo paru facetów też się zdarzyło. A z ich relacji wynikało, że najczęściej ci oszuści podawali się albo za jakichś amerykańskich żołnierzy, albo za jakichś biznesmenów z zachodniej Europy, albo za, w cudzysłowie, księciów Persji. Żebyście mnie dobrze zrozumieli, nie nagrywam tego filmiku, żeby powiedzieć, że ta czy inna nacja jest zła, albo że każda osoba poznana w internecie to oszust. Sam znam parę związków, które w taki sposób powstały, ale zachowajcie czujność, zwłaszcza jeżeli wy albo ktoś z waszych bliskich jest po prostu samotny i szuka w ten sposób znajomości. Rozmowy, spotkania, spoko, ale przy prośbach o pieniądze już powinna wam się zapalić czerwona lampka. Więc bądźcie ostrożni i uważajcie na siebie w internecie.